Wybiła godzina piętnasta, zatem czas na Prosto z Kadru, wasz kącik komiksowy w Radio Afera. Wita się z wami jak zwykle Wojciech Nelec i zapraszam was na kolejną podróż po świecie komiksu. To słowa, którymi zaczynam audycję już od jakiegoś czasu. Wcześniej one bywały różne, początki bywały też inne, kiedy byłem współprowadzącym audycji jeszcze z Filipem Bąkiem. I nagrywam tą wiadomość dla was nie tylko w formie audio, ale też video, ponieważ dzisiaj jest taka umowna data, gdzie równo dziesięć lat temu zacząłem swoją przygodę jako oficjalny współprowadzący audycji Prosto z Kadru. Po jakimś czasie już tylko jako jedyny prowadzący tej audycji i kurczę, ale to szybko minęło. To było, ta umowna data polega na tym, że to była pierwsza audycja, kiedy omawiałem komiks samodzielnie, bez wsparcia Filipa. Sam go przeczytałem, sam go omówiłem i były to Niebieskie lata Macieja Łazowskiego. To są zbiory pasków Głosy w mojej głowie, być może pamiętacie. I to jest coś niesamowitego. Miałem wtedy, dziesięć lat temu miałem dwadzieścia trzy lata. W radiu pierwszy raz byłem, kiedy poznałem Filipa Bąka w sklepie komiksowym Kik. Pogadaliśmy chwilę, zdobył kontakt do mnie i zaprosił mnie do audycji o Batmanie, o Jokerze w roku dwa tysiące dwunastym, więc wtedy miałem dwadzieścia jeden lat. I tą audycję, jak i wiele innych tych, w których brałem udział, możecie znaleźć na naszym archiwum na YouTubie. I wypadałoby podziękować. Chciałbym podziękować właśnie Filipowi Bąkowi za to, że mnie wprowadził do świata radia, do Radio Afery i do Prosto z Kadru i za to zaufanie, które mi dał, przekazując audycję w moje ręce. Chciałbym podziękować Szymonowi Dopierale, z którym najczęściej współpracowałem w trakcie wizyt w radiu, w audycjach na żywo. Oczywiście Renacie Kwietniewskiej, Edgarowi Hajnowi, Bacy, Piotrowi Graczykowi i wszystkim pozostałym osobom, które siedzą w Radio Afera od tych wielu, wielu lat, z którymi miałem przyjemność współpracować. Bardzo Wam serdecznie dziękuję, to wiele dla mnie znaczy. Chciałbym też podziękować wielu osobom, które wspierały mnie w trakcie audycji, wydawcom Szymon Holcman, Tomasz Kołodziejczak, Jakub Kwidziński, Kabum. Jakby lista jest tak bardzo długa, że niestety moja pamięć nie pozwala mi wymienić wszystkiego, ale serdecznie Wam za to dziękuję. Serdecznie dziękuję wszystkim osobom twórczym, które znalazły tą chwilę, aby porozmawiać w wywiadach. Kasia Wittersheim, Marta Falkowska, Tomasz Kontny, Bozia. Jakby mieliśmy tak bardzo dużo gości, którzy tworzą komiksy w ramach, mieliśmy roz- okazję rozmawiać w ramach audycji, że to są po prostu niezapomniane wrażenia, wspaniałe rozmowy. I wszystkim innym osobom, z którymi miałem okazję porozmawiać o wiedzy specjalistycznej, Gosia Chudziak, Marcin Łuczak i wiele innych osób z Poznania, spoza Poznania, z całej Polski. Zaoferowaliście swoją pomoc, swój czas, abyśmy mogli porozmawiać, abyśmy mogli o czymś opowiedzieć w ramach audycji o komiksie i o jego okolicach. Jestem bardzo szczęśliwy, że mogliśmy to zrobić razem, że mogliśmy to robić przez te dziesięć lat mojej aktywności. To bardzo wiele dla mnie znaczy i cieszę się, że jestem z wami tutaj wszystkimi. Cieszę się, że mogę być członkiem tej ekipy osób zainteresowanych komiksem, którym, którzy się cieszą tym komiksem na co dzień. I cóż, naprawdę wielkie, ogromne dzięki, no i oczywiście największe podziękowania dla wszystkich osób, które słuchają audycji od samego początku, od tych dziesięciu lat, nie wiem, od roku, od wczoraj. Wszystkim wam bardzo, bardzo serdecznie dziękuję i nie mogę się doczekać, aby znowu usłyszeć się z wami, jak zawsze o piętnastej w każdą sobotę, czyli jutro i za tydzień, i za dwa tygodnie, i kolejne, kolejne soboty. Jeszcze raz bardzo dziękuję. To ogromna przyjemność, że mogę do was mówić z radia o komiksach. I jak to zwykle mówię na końcu każdej audycji, do usłyszenia już za tydzień. Cześć.